Dzisiaj jesteśmy już drugi raz na tej plantacji w tym sezonie. Nagrywamy te zalecenia nasze. W ciągu tych dwóch tygodni widać, że wegetacja ruszyła intensywnie i zaczyna się ten okres, kiedy powinniśmy to najbardziej zadbać o rozwój tych pąków, dobre zawiązanie owoców, ale też i dobre odżywienie tych pąków. Tutaj patrząc na liście, no, no widzimy, że te liście są, powinny być ładne, zielone. No tutaj są niestety mocno purpurowe, przynajmniej znaczna część, co też świadczy o tych zaburzeniach, że mieliśmy wcześniej zimno, gleba jeszcze jak dwa tygodnie temu robiliśmy tutaj pomiary, temperatura gleby miała około sześciu do siedmiu stopni Celsjusza. Teraz na pewno jest wyżej, ale jeszcze w tamtym tygodniu, nie, w tym tygodniu w poniedziałek, jak robiliśmy na naszych stacjach meteo, ze wszystkich stacji zbieraliśmy pomiary, temperatura gleby wahała się od ośmiu do dziesięciu stopni. Dzisiaj możemy zakładać, że jest około dziesięć do dwunastu, może trzynastu stopni. Czyli tutaj mieliśmy bardzo wysokie temperatury, była fotosynteza, zaczęło się z, dużo słońca, rośliny zaczęły rosnąć, ale też to pobieranie składników pokarmowych, no niestety z racji niskiej temperatury gleby było mocno zahamowane, co widzimy na tych listkach. Dlatego też to, co mówiliśmy dwa tygodnie temu, wjechać z fertygacją, z nawozami fosforowymi typu A S X polifosforan amonu, czy później następnie A S X, znaczy tiosiarczan wapnia C A T S, było jak najbardziej słuszne, dlatego że fosfor jest źródłem energii, dostarcza tą energię do tych procesów życiowych. Z polifosforanu amonu jest to łatwo dostępny fosfor i bardzo takie zabiegi były wskazane i dalej dzisiaj one też będziemy takie zabiegi polecali. To, co tutaj bardzo istotne, trzeba już pomyśleć o zastosowaniu dolistnym nawozów, które będą wzmacniały nam proces kwitnienia, wzmacniały pąki kwiatowe, rozwój, czyli tutaj mówię o maralu. Jest to jeden z naszych kluczowych produktów, który polecamy do nawożenia dolistnego, ale też i do nawożenia poprzez fertygację. W poprzednich latach robiliśmy sporo doświadczeń, czy tutaj u pana Pawła Krawca, czy w Truskawce, czy w Borówce, na S G G W, na różnych uczelniach. Rzeczywiście podanie maralu do, poprzez fertygację też jest bardzo efektywne, szczególnie w takich warunkach, kiedy mamy tą zimną glebę, kiedy jest utrudnione pobieranie składników pokarmowych. Maral działa doskonale, pobudzając system korzeniowy do lepszego pobierania składników pokarmowych, do lepszej aktywności tego systemu, jego rozwoju. Co za tym idzie, rośliny będą nam dostarczały odpowiedniej ilości składników pokarmowych, które są potrzebne do rozwoju.
Drugim sposobem aplikacji maralu jest to nawożenie dolistne. Ta faza, wytworzone już pąki kwiatowe na wierzchu, jest doskonałym momentem, żeby maral, czy w tym tygodniu, czy zaraz w następnym tygodniu, w zależności od odmiany, żeby maral zastosować. Dlaczego polecamy maral? Dlatego, że jest to doskonały produkt, bardzo bogaty w różnego typu substancje stymulujące wzrost roślin, podziały komórkowe. Zawiera trzy rodzaje alg morskich, Ascophyllum nodosum, Laminaria digitata, fucus, fosfor, potas, azot, fosfor, potas, trochę cynku, kwasy humusowe, czyli tutaj bardzo bogata kompozycja plus aminokwasy, kwas alginowy, czyli te składniki, które będą nam stymulowały podziały komórkowe, wzrost roślin. No i to, co bardzo istotne, maral doskonale działa w tych warunkach stresu termicznego. Mieliśmy w tamtym tygodniu, czy dwa tygodnie jeszcze bardzo niskie temperatury. Początek tego tygodnia były temperatury bardzo wysokie, które spowodowały gwałtowny wzrost, rozwój wegetacji i maral w tych sytuacjach dostarcza energii roślinom, też stymuluje pobieranie składników pokarmowych z gleby. Drugim zabiegiem, który polecamy wykonać przemiennie z maralem w borówce, który od lat stosujemy, polecamy w uprawach jabłoni, drzew owocowych innych, ale tak samo borówki, jest metalosate calcium. Jest to na dzień dzisiejszy jeden z najlepszych nawozów wapniowych, szybko działający, w którym wapń jest skompleksowany aminokwasami roślinnymi i bardzo ważną rzeczą w tym produkcie jest to, że jak zastosujemy metalosate calcium właśnie na początku, przed kwitnieniem, kilka dni po maralu, wytwarzamy takie zjawisko tej pompy wapniowej. W metalosacie dużo tryptofanu, czyli też prekursor auksyn. Jest lepsze ciągnięcie tego wapnia z gleby. Druga rzecz, yy, mamy lepszy rozwój pąków kwiatowych, też aminokwasy tutaj działają też stymulująco na procesy kwitnienia, lotność pyłku i lepsze zawiązywanie później owoców. Yy, To, co jeszcze bardzo istotne, dlaczego mówimy o metalosacie? Yy, Jak Państwo doskonale wiecie, ja polecam różne zabiegi nawozowe w uprawie borówki, ale opieraliśmy się zawsze na, głównie na nawożeniu przez fertygację. Borówka z racji budowy liścia, no nie wszystkie nawozy typowo mineralne będą tutaj przy nawożeniu dolistnym równie efektywne jak te, które zawierają dodatki aminokwasów, dlatego że tutaj właśnie ta budowa liścia skórzasta utrudnia przemieszczanie składników pokarmowych, a tutaj przy metalosacie kalcium czy przy maralu mamy doskonałą kompozycję składników, które będą ułatwiały przenikanie składników pokarmowych przez ten liść i dobre jego pobieranie i transport w roślinie do tych miejsc, w których te składniki są potrzebne.
I na ten czas kwitnienia to są te najważniejsze zabiegi. Oczywiście w czasie kwitnienia polecamy, można jeszcze dołożyć do, czy do maralu, czy do metalosate kalcjum, jeżeli będą jakieś niższe temperatury lub bardzo wysokie temperatury, w celu za-, z-, no, zmniejszenia takiego ryzyka zaburzeń w tej syntezie chlorofilu dołożyć A S X Tytan. Bardzo fajny produkt, który też tutaj fajnie się komponuje z tymi produktami, wpływa na lepszą fotosyntezę, syntezę chlorofilu, co bardzo istotne, szczególnie przy tych żółtych liściach, które, żółtych, fioletowych trochę, gdzie ta synteza chlorofilu była zaburzona, dodanie A S X Tytanu jest jak najbardziej wskazane. I w zasadzie takich zabiegów w czasie kwitnienia powinniśmy wykonać no, dwa zabiegi maralem i dwa, y, zabiegi metalosaty kalcjum i później będziemy wchodzili z następnymi zabiegami już po, prze-, po kwitnieniu, żeby tutaj wzmacniać rośliny, żeby wzmacniać te owoce. Cały czas pamiętajmy o dostarczaniu składników pokarmowych do fertygacji. Na początek też będzie tutaj jeszcze zastosowany, poszedł już jeden zabieg, będą zastosowane ultrasol, y, trzynaście czterdzieści trzynaście przemiennie z maralem i kolejnym zabiegiem będzie tiosiarczan wapnia dodany R S M, y, dziesięć litrów R S M-u do fertygacji plus dziesięć litrów C A T S-u i zobaczymy, jaka będzie kondycja, dodane jeszcze zostanie tiosiarczan potasu. Czyli tutaj w jednym zabiegu możemy podać wszystkie nawozy płynne i później uzupełniamy także ultrasolem tym wysokofosforowym.